Hej słodziaki! A dzisiaj Toca Boca! W Toce stworzymy BLACKPINK, czyli zespół k-popowy, który bardzo lubię. Są tam cztery dziewczyny i wszystkie je odtworzymy w Toca Boca. Mało tego, przebiorę się za każdą z nich. Mam nadzieję, że mi się to w miarę uda. Wy koniecznie ocenicie, która mi wyszła najlepiej. A jeśli w ogóle chcecie, żebym spędziła dwadzieścia cztery godziny jako wszystkie cztery dziewczyny z BLACKPINK, koniecznie nas napiszcie challenge! Dzisiaj z pomocą przybył mi Tian Fun, którego jestem ambasadorką. Przysłali mi dwie herbatki. Mam te jaśminowe, malinowe, czyli moje ulubione, z lodem, ponieważ dzisiaj jest strasznie gorąco. I zestaw kart. Każda z tych kart na pewno mi pomoże dzisiaj stworzyć te wszystkie stylizacje oraz stworzyć toce boce wszystkie dziewczyny. Wydaje mi się, że nie będzie to aż tak ciężkie zadanie. Bardzo mi się podoba dziewczyn styl, więc zawsze kupując sobie ubrania patrzę na to, jak one są ubrane. Tak więc moja szafa powinna być poniekąd związana z nimi. Zaczynamy. Od Lisy, Lalisy, którą się wcieliłam. To jest moja ulubiona dziewczyna z BLACKPINK. Uważam, że ma taki fajny, luźny styl. Jest ogólnie raperką. Ma krótkie włosy, oczywiście często nosi doczepki, ale jednak przeważnie ma swoje naturalne, czyli króciutkie. Ja sobie takie już dzisiaj podpięłam. Do tego założyłam luźne spodnie, ponieważ ona właśnie często w takich chodzi, lubi różne dresy i tak dalej. Crop topik, no bo z reguły one wszystkie lubią crop topy. Ona często ma dekolty i ma często takie wielkie, niepasujące do jej malutkiej postury kurtki, które wyglądają na niej świetnie. Tak jak widzicie, mamy tutaj wcześniejszych influencerów, których robiłam, ale niestety miałam aktualizację toki, wszystko mi się usunęło, dlatego nie mają tych wdzianek, ale to na innym odcinku wszystko było. Także my przechodzimy do tworzenia naszych BLACKPINK. Uwielbiam Lalisę, jest moim zdaniem, no nie jest bobasem. Damy ją taką młodą dorosłą. Rozjaśnimy jej cerę, bo one są bardzo blade, w końcu to Azjatki.
Ona ma krótkie włosy bardzo.
Nie, zaraz, jeszcze, jeszcze moment. Żadnych sztucznych rąk i nóg. Co do włosów, one cały czas zmieniają kolor włosów i zmieniają ich długość, ale z reguły ma krótkie włosy z grzywką. Czy ja tutaj takie znajdę? No na pewno nie taki bobek. <gasps> Coś takiego, tylko te końcówki mi tutaj troszeczkę przeszkadzają. Jeszcze mamy tutaj taką fryzurkę z grzyweczką, tą tutaj, ale wydaje mi się, że ta jest bardziej zbliżona do fryzury Lisy, więc taką zostawiamy. No niestety te kolorowe końcówki wytrzymają. Damy jej, właśnie tak zastanawiam się, jaki kolor włosów. Czy takie pomarańczowe, bo tak jak mówię, one non stop zmieniają. Może blond tym razem? O, sądzę, że to są pomiędzy blondem a pomarańczem, więc to będą okej.
To ona ma takie włosy?
Okay. Bez tych końcówek.
A, okej, dobra, ale...
One sobie często doczepiają, więc mają inne.
Ej, ale powiem ci, że takie końcówki są sztos.
No, to prawda. Teraz jeśli chodzi o oczy, ponieważ ona ma właśnie takie nie aż tak skośne oczy. Takie będą do Jisoo, mi się wydaje. Ona by była może, czekajcie, czekajcie, takie zwariowane w sumie. No może bez przesady. O, w sumie te chyba mi najbardziej do niej pasują, bo ona jest taka w sumie na luzie. Jakiś malutki nosek, bo mają malutkie.
Brwi ledwo widoczne, więc zostawiamy. I teraz uśmiech, bo po uśmiechu też można często kogoś przecież poznać. Ten wygląda, jakby coś jadł, więc nie.
Uśmieszek!
Ten jest taki uroczy, ten jest taki. Sądzę, że ten będzie idealny dla niej, bo ona zawsze jest uśmiechnięta. Piegów nie kojarzę, żeby miała, więc idziemy dalej. Jakiś rumieniec jej zrobimy.
Urocza kobitka.
Sądzę, że ten będzie ok. Tylko zmienimy mu kolor na może taki bardziej różowy. I teraz ubranie. Ona często ubiera się tak właśnie na luzie. Jakieś dresy, ale też crop topy. Więc to jest ciężkie połączenie tutaj do znalezienia w toce. Mimo że kupiliśmy ten specjalny dodatek z tymi ciuchami, to nadal jednak mam z tym problem. Niekoniecznie. Ej, czekajcie! Moim zdaniem to! To będzie totalny sztos dla niej, także to zostawiamy i jest gotowa. Malinowa.
Dawaj, jak smakuje?
Czekajcie, bąbelka.
Jakiego bąbelka.
Mm. No tam temperatura jest idealna. Także dziękuję bardzo Tianfa, jesteście przekochani. I teraz przyszła pora na Rose. Rose jest bardzo romantyczna, ma styl taki spokojny, trochę elegancki, ale troszeczkę taki roztrzepany. Kojarzy mi się z takimi ładnymi sukienkami. Włosy ma z reguły właśnie rozpuszczone z takim lekkim tapirem, a na co dzień nosi raczej związane. Przedziałek sobie robi i tu, i na środku. Ma oczywiście jasne włosy najczęściej, albo różowe. Założyłam sobie dla niej taki wianuszek, bo tak jak mówię, kojarzy mi się strasznie z takim romantycznym stylem. Przechodzimy teraz do ulubienicy mojej przyjaciółki, czyli Rose. Znowu rozjaśnimy jej bardzo cerę, chyba że tak bardziej w różu może pójdziemy, bo Rose w końcu jest taka lekko różowa. Włosy ma długie i nie ma żadnej grzywki. Najczęściej nosi rozpuszczone. Te byłyby super, gdyby były trochę dłuższe. O, może coś takiego. Tak? Te będą dla niej idealne. Kolor włosów jest w sumie już bardzo zbliżony do niej, więc chyba go nawet nie będę zmieniać. Jest okej. Idziemy do oczu. Rose kojarzy mi się taka bardzo dziewczęca, taka delikatna, więc damy jej takie oczka z takimi rzęskami.
Sweet.
No i jest taka sweet. Brewki jej damy właśnie, ona ma bardzo malutkie te brewki, ale chudziutkie. I które by tu jej dać? O, teraz idziemy do uśmiechu, żeby był taki właśnie słodki. Albo taki, albo... Nie, nie, może bez przesady, może nie aż taki słodki. To chyba przy nim zostanę. No i oczywiście przydadzą nam się rumieńce. Takich nie. I jest troszeczkę bardziej właśnie wyróżowimy.
Ale ma pućki.
No, urocza jest teraz.
Puci, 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 puci.
Idziemy teraz do ubranek. No i tak jak mówię, ona bardziej mi się kojarzy z takim eleganckim stylem, więc chyba w tych nie będziemy szukać. Bardziej będziemy szukać w sukienkach. O, ta w sumie mi pasuje do niej. Ale jeszcze szybko przejrzymy dalej. Czekajcie, czekajcie. Ej, ta też jest ładna. To obraliśmy Wersow, zanim się skasowały te wszystkie rzeczy, więc chyba bym jednak to zostawiła już typowo dla Wersow. A ja jej przydzielę jednak to, bo uważam, że jest urocze. Okularów żadnych nie ma. Lisie mogłam dać czapkę, teraz sobie tak pomyślałam. No ale już trudno się mówi. Opasek też żadnych nie będziemy dawać.
Ja wiem co jej, ja wiem, to, to była, była bardzo podobna.
Nie, Kitek, nie, nie.
Zobacz, teraz wygląda i zawsze tak chodzi ubrana, nie?
Kitek, nie, weź to usuń, jak to się usuwa? Ja cię kręcę.
Widzisz, nic nie można po prostu pomóc. Chce człowiek pomóc?
Jesteś niemiły.
Nie może. Jak niemiły do jajeczko, bo takie coś, coś,
E, matko, nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy są. Pierwszy raz w to weszłam. Dobrze wiedzieć, ale chyba jednak nam się nie przydadzą jakieś wąsy i te sprawy. Tak więc nasza Rose skończona! Przyszła pora na Jennie. Jennie bardzo lubi różne biodrówki, zarówno jako spódnice, jak i spodnie. Dużo eksponuje właśnie brzucha i zakłada krótkie topy. Przedziałek z reguły ma na środku. Często podpina sobie włosy w ten sposób i uważam, że takie kocie uszka byłyby dla niej bardzo, bardzo urocze. Częściej ma wyprostowane włosy, ale kręcone też się jej zdarzają, a zwłaszcza do klipów. Teraz pora na Jennie, więc przechodzimy do jej znowu koloru skóry i ją zrobimy mniej w odcieniach różu, tylko właśnie w żółcieni, ale o nie, to jest najjaśniejszy, nie! Jennie musi być też bardzo blada, więc damy jej może ten. Będzie ok. Do tego Jennie ma obecnie zmieniła kolor włosów chyba na taki pomarańczowy, jeśli się dobrze mi wydaje, ale jednak stwierdziłam, że zrobimy jej w jej starej fryzurce. To już miała wersją u nas. Jennie będzie miała takie włoski, ale będą o wiele ciemniejsze, ponieważ ja ją najbardziej kojarzę właśnie z takich brązowych. Próbuję tu znaleźć idealny brąz, ale coś mi to chyba nie wychodzi. Może właśnie z takich? Chyba będzie ok. Co do oczu, czemu ona ma niebieski nos? Teraz się zorientowałam, ona nie będzie miała niebieskiego nosa.
Co?
Bez przesady. Co do oczu, może zrobimy jej takie, troszkę już bardziej skośne. Brewki jej zrobimy też brązowe, bo ich nawet tutaj nie widzę. Takie będą ok, a kształt chyba są w miarę cieniutkie i małe, bo Jennie też, tak jak Rose, ma dosyć cieniutkie je. No może bez przesady, może nie aż tak. Okej, wydaje mi się, że będą super. Teraz przechodzimy, żeby zmienić jej ten nos, bo wydaje mi się, że ten nos to... To nie jest dobry pomysł, w tym kolorze zwłaszcza. Więc go zmienimy na taki bardzo delikatny i malutki. Uśmiech damy Jennie, bo Jennie jest zawsze bardzo uśmiechnięta. No może nie taki przerażający. O, chyba taki będzie okej. Nie, ten, ten mi się bardzo podoba. Jakieś właśnie drobne wypieki jej zrobimy. Taki?
Ja bym ci pomógł, ale myślę, że one totalnie by nie przypominały. Ja myślę, że o, w tym.
Też mi się tak wydaje. Nie, Kitek.
To w tym.
Jennie, poczekaj.
No daj mi trochę się pobawić, no.
Jennie z jednej strony lubi ogólnie dresowo się ubrać, ale z drugiej lubi sukienki. Więc spróbujmy tak pośrednio. No nie, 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 nie.
Każda dziewczyna chyba lubi sukienki.
Nie każda. Może ręczniki to nie, zimowe to nie, tu są jakieś kurtki i bubble tea to też może nie. Ogon syreni nie. No w tym wolę, żeby nie została, bo trochę by straszyła chyba tam wszystkich.
Pasowałby jej. Stój, stój, stój.
A nie, to jest... Dobra, nie, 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 miałam co innego w głowie.
<laughs> Ojeju.
Wiecie co? Chyba bym została przy tym. Na ten moment zmienimy, jeśli byście inaczej ubrali, to mi koniecznie dajcie znać. I chyba bym jej dała jako pierwszą opaskę, bo ona lubi takie urocze rzeczy. Może nie do końca taką, może coś takiego albo takiego. Tak, chyba zostaniemy przy tym. Więc mamy Jennie i została nam jeszcze ostatnia, czyli Jisoo. Okej, teraz jesteśmy Jisoo, ponieważ ona jest zawsze taka elegancka. Z reguły kojarzy mi się właśnie z spódniczkami w tym kroju. Opaski właśnie takie u niej często widziałam, a włosy mam kompletnie rozpuszczone i z reguły ich nie podpina, przynajmniej na wideo. W tym stroju czuję się bardzo komfortowo, I elegancko.
I Jisoo już oczywiście musi być blada. Jeśli chodzi o włosy, to ona ma takie na pewno ciemne. Ona rzadko chyba ma jakieś kolory, jeśli dobrze kojarzę, ale jeśli się mylę, to koniecznie poprawcie. Ta fryzura będzie chyba dla niej dobra. Też ma troszeczkę dłuższe włosy, może nie taki długi jak Rose, ale chyba właśnie takie. Zostaniemy przy tej fryzurce, uważam, że będzie spoko. Teraz idziemy do oczu. Jej damy coś jak Jennie. O, takie jej damy. Właśnie, ona też jest zawsze taka uśmiechnięta i wesoła. One są właśnie takie radosne. Nosek oczywiście zmniejszymy i rozjaśnimy jej. Może nie taki fioletowy, tylko taki właśnie. Brewki musimy przefarbować znowu na brązowe, ale ich kształt jest ok. Uśmieszek chyba dokładnie do niej pasuje, bo ona jest taka skromna, taka delikatna i on jest właśnie idealny. Oczywiście jakiś rumieniec, wypieki. O, te będą chyba ok, tylko troszeczkę bardziej je zrobimy różowe. A co do stroju, widziałam tutaj coś takiego odpowiedniego dla niej, tylko które to było? To jest w sumie pokrewne do jej ubiorów, chociaż to też mi się troszeczkę z nią kojarzy. To albo to. To będzie takie eleganckie, a to będzie na co dzień. Ja uważam, że to będzie sztos. Także widzicie, mamy już gotowe wszystkie dziewczyny z Blackpink. Dajcie mi koniecznie znać, która wam się podoba najbardziej, bo mi właśnie z tych, co wykonałam w toce, chyba najbardziej podoba się właśnie Jisoo.
Ja ci pokażę, co najbardziej, tak szczerze, najbardziej co mi się podoba.
No. Kitek.
To jest sztos, Kitosław, to jest najlepszy.
Super, super, cieszę się.
A nie?
Dajcie mi znać, która mi też najbardziej podobna wyszła.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie napiszcie, która stylówka wyszła mi najlepiej i która postać wyszła mi najlepiej. I piszcie swoje kolejne pomysły na kolejne odcinki w komentarzach. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!